Jeszcze niedawno bawili się podczas studniówki. Dziś są zaledwie kilka dni przed maturami. Uczniowie ostatnich klas Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Krośnie Odrzańskim oficjalnie zakończyli rok szkolny.
Wspólnie wykonaliśmy ogromną pracę. Mimo zamknięcia w domach udało nam się zrealizować, choć zdalnie, wiele zadań, rozwijać zainteresowania w różnych zakresach tematycznych, począwszy od wychowania patriotycznego i obywatelskiego, ekologii i ochrony środowiska, po projekty edukacyjne, prozdrowotne, czytelnicze.
Ich lata edukacji w szkole średniej przypadły m.in. na czas pandemii koronawirusa. Musieli mierzyć się z dynamicznie zmieniającą się rzeczywistością, której nie znali ich poprzednicy. To nauka zdalna czy ograniczone kontakty z rówieśnikami i nauczycielami, które dla wszystkich były nowością i eksperymentem na żywym organizmie.
Lata szkolne minęły bardzo szybko, choć nietypowo. Czas pandemii i zdalnego nauczania był z pewnością dla nas wszystkich szczególnym doświadczeniem oraz wyzwaniem. Ale daliśmy radę. A dziś przyszliśmy tutaj, aby powiedzieć do widzenia.
Edukacja w szkole średniej nie należała do najłatwiejszych. Pandemia zamknęła nas w czterech ścianach. Nie mogliśmy ze spokojem patrzeć w przyszłość. To oraz nowa formuła maturalna sprawiły, że nasza codzienność była naznaczona wielkim stresem. Wkraczanie w dorosłość było obarczone wieloma przeciwnościami.
Edukację w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Krośnie Odrzańskim zakończyły 3 klasy licealne i jedna klasa technikum. Razem to niemal 90 uczniów. Przez lata edukacji w szkole średniej nie tylko spędzali czas na nauce zdalnej, przygotowaniach do sprawdzianów czy odrabianiu zadań domowych. Ci uczniowie odnosili wiele sukcesów naukowych i sportowych, spędzali czas na szkoleniach i stażach.
Szkoła, której mury właśnie opuszczacie, pozostanie dla Was już tylko wspomnieniem. Tym, którzy zdobywanie wiedzy potraktowali jako poważne zadanie, uczyli się systematycznie i wytrwale, szkoła będzie kojarzyć się z wytężoną pracą, ale i radością z uzyskiwanych wyników. Ci, którzy wychodzili z założenia, że czas szkolny, szkoły średniej to najpiękniejsze dni w życiu i trzeba się nimi cieszyć, i obowiązki szkolne odkładali na później, będą wspominali chwilę niepewności przed egzaminem maturalnym.
Zakończenie szkoły średniej to zaledwie początek drogi w dorosłe życie.
Dzisiejszy dzień jest takim symbolicznym dniem zakończenia edukacji w naszej szkole, ale jednocześnie początkiem nowego etapu waszego życia. Bardzo się cieszę, że większość z was, prawie 100%, przystępuje do egzaminu dojrzałości.
Egzaminy maturalne rozpoczną się po weekendzie majowym i to już 4 maja. Wszystkim tegorocznym maturzystom życzymy powodzenia.